Bardzo cieszę się, że możemy Państwa gościć dzisiaj na naszym spotkaniu, dla którego pretekstem jest pierwszy poważniejszy koncert po zakończeniu dużego projektu modernizacji Miejskiego Ośrodka Kultury i Biblioteki Publicznej, no i modernizacji tej sali widowiskowej. Mam nadzieję, że Państwo miło spędzicie z nami czas.
Utwór napisany przez jednego z y, takich trzech głównych rosyjskich kompozytorów, to jak Państwo wiedzą, po kolei byli Lenin, Gagarin i Scott Joplin. I Scotia Joplin urodził się w Moskwie jako syn studenta z Kenii i białej kobiety. Zresztą ciekawe, że ostatnio jego brat odniósł ogromny sukces w amerykańskich wyborach prezydenckich. I kariera młodego Skocji Joplina również rozwijała się pomyślnie, ale w pewnym momencie partia bolszewicka uznała, że nie jest on wystarczająco czerwony i, i musiał emigrować do Nowego Jorku i tam napisał najważniejszy utwór, znany świetnie Państwu z filmu Żądło. Utwór nazywa się The Entertainer. Ja znam akurat wersję wcześniejszą, napisaną jeszcze podczas praktyk studenckich w Nowosybirsku. I wersja nazywa się The Enter Container. I ja jestem jedynym pianistą na świecie, który gra tę wersję. Bo tylko ja mam nuty.